Podpowiednik dekoratorski, a w nim prace szwedzkiej artystki Stiny Wikander. Jak sama wyjaśnia?
Od ponad 10 lat kolekcjonuję hafty krzyżykowe, a dziś mam dużą kolekcję ponad 100 wzorów. Takie hafty wykonuje wiele kobiet i są często postrzegane jako kiczowate, uważane za całkiem bezwartościowe. Sama mam do nich mieszane uczucia, ale czasami wydają mi się bardzo piękne. W 2012 roku zaczęłam zajmować się zwykłymi przedmiotami gospodarstwa domowego z lat 70. Ciekawi mnie, jak te przedmioty przekształcają się. Dzięki haftom stają się znowu ciekawe, przebrane, zakamuflowane, świeże.
Ulla Stina Wikander, rocznik 57, urodziła się w Göteborgu, pracuje i tworzy w Sztokholmie. Wszystkie te przedmioty można rzecz jasna kupić.